Cześć, jestem w Kletnie, w jaskini w Kletnie. Pozdrawiam. Pozdrawiam z jaskini z Kletna.
Jeżeli chodzi o e, przyjemne zwiedzanie w pozycji e, wyprostowanej, to to jest wszystko w temacie. Wchodzimy teraz do ciągów ciasnych, które bardzo często były rozkopywane, były rozkuwane po to, żeby przechodzić dalej. Bo tak naprawdę sensem naszej dzisiejszej wyprawy jest tak zwane bełganie w ciasnotach. I właśnie teraz w ciasnoty wchodzimy. Po pierwszych odkrywcach zostały nam naczynia szklane, które my dzisiaj wykorzystujemy. Jak będziemy wracać, będziecie mogli się napić najczystszej wody w Polsce. Te głazy, które macie nad swoimi głowami, one odpadły od stropu około dwudziestu pięciu tysięcy lat temu, czyli wtedy, kiedy powstał Konin.
Patrzcie, jakie piękne.
Tak naprawdę wtedy było potężne ziemię. Zaraz pośrednio pod bankami
Dzisiaj będziemy się poruszać najciaśniejszymi miejscami.
trzeba się wspiąć na superwankę.
Emil właśnie będzie wchodził w jedne z ciasnot. Pamiętaj, Emil, nie dotykać żadnych want.
My jesteśmy najstarsze stanowisko poprawiające, na przykład drugi zacisk taki metrów.
To są luźne wantowiska.
Drugi zacisk tam były typu stalagmat, żeby można było przejść do sali, która się realizuje.
O.
Ale to bardzo... Tak naprawdę jaskinia Niedźwiedzia rozwija się w kierunku Republiki Czeskiej i potężny system jaskiniowy znajduje się pod Śnieżnikiem, pod, pod czapą Śnieżnika, no bo my teraz jesteśmy, jesteśmy w górze Stroma.
Emi, podoba Ci się na razie?
Mhm.
No to super. A pierwsze wrażenia co ładniejsze? Jurajskie czy ta?
Tak.
Ta ładniejsza. A! Nie widział jeszcze ładnych jurajskich. Już kolega tam się wciska. W ogóle w grupie mamy cztery osoby. Jeden e, chłopak jest z Czech, no i nas trzech Polaków.
I tam macie
O, tam mamy fajny korytarzyk do góry.
bardzo krótkie pozostańce korytarza.
Tam też jakaś szczelinka. Tu niby punktowy zacisk.
Tutaj spokojnie, ciebie tutaj nie ma, nie ma co złapać, nie ma takich możliwości. E, możesz sobie już tutaj na tatę na chwilę zaczekać. Ja polecę przed wami, bo tam tak będziemy się mijać. Więc tutaj poczekaj chwilę na tatę.
A jednak nie zacisk. Nasz przyjaciel z Czech to Lutek. On nigdy nie był w jaskini. To jego pierwsza jaskinia na rozdziewiczenie.
Teraz zrobię sobie czekam tutaj. Lutek za sobą. Czekamy na ostatniego Emila.
Podchodzi już tam Emil do góry.
Znajdujemy się pomiędzy dwoma zaciskami. Pierwszy o nazwie Łamacz, właśnie żeście przeszli. To jest taki drobniutki, testowy zacisk. W zasadzie dla Was nie jest to jakiś tam poważny zacisk, bo normalnie go przechodzicie, nikt Was tam nie łapie. Drugi jest troszeczkę gorszy, to tak zwany płytowiec, ale też punktowy. On tylko w jednym miejscu ma dokładnie dwadzieścia cztery centymetry wysokości. E, Także jak wybieracie się do nas na trasę, to kolega Wam zaleca takie ćwiczenie w domu, otworzyć drzwi, druga osoba blokuje na te dwadzieścia pięć centymetrów. De facto najciaśniejsze miejsce na naszej trasie to jest dwadzieścia cztery centymetry.
Jaskinia w tym momencie ma około cztery i pół kilometra. cztery i pół kilometra jest skartowane. A tu kolega mówił, że odkryli nowe korytarze i może okazać się, że nawet będzie miała na ten moment pięć, pięć i pół kilometra. Teraz idziemy w stronę kolejnego zacisku. Zacisk się nazywa Płytowiec. Jestem bardzo ciekawy tego płytowca. Tu już Lutek walczy.
Tu jest ten zacisk. Jest sobie kilka metrów dalej.
Pierwszy poszedł Konrad, potem Lutek.
No, tam będziesz mógł odpocząć.
Teraz będzie Emil przechodził.
Lutek, musisz wyciągnąć aparat z kieszeni.
No i ja.
Idziesz ręce na moje światło.
No.
Lutek, ręce na moje światło. Jedna ręka mocno do przodu. I teraz prawo do góry.
Emil walczy twardo.
Do góry, do góry w prawo. Wyciągaj ciało z zacisku. Do góry, do góry, do góry. Do góry. I teraz w dół. Jest w dół. No to właśnie, <laughs> zrobiłeś te efekty. <laughs> Teraz w prawo do góry wyciągaj ciało z zacisku. Im wyżej podejdziesz, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że ci na dole nogi łapie. Bo tam zawsze wszystkim nogi łapie. Ludkowi właśnie tutaj złapało nogę. Ułóż się koło mnie. Nie, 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 nie. Bliżej mnie, bliżej mnie. Bo tam byś wjechał w szczelinę. Za szybko. Młodość ma swoje właśnie prawa. <laughs> Miał być szybko.
I tutaj sobie w prawo tak zakręt i wyciągniesz ciało z zacisku. A gdzie to żaden zacisk?
I jedź.
Oj, gdzie byście tam uciekli, Konrad, chodźcie tu bliżej.
W twoją, w twoją stronę będziemy szli, czy tam?
Tak, będziemy tutaj szli dokładnie za moje plecy, także nie musisz tam iść do nich. Konrad uciekł gdzieś tam całkiem do tyłu.
Emi, Emi, przetrawersuj tutaj w tą stronę.
Podejdź sobie tutaj koło mnie gdzieś. Ludek z Konradem, możecie podejść troszeczkę do nas bliżej, bo my będziemy szli w przeciwnym kierunku.
Niby zacisk. Fajna szczelinka.
Słuchajcie, to jest sala kolumnowa. Na planach wygląda, że jest naprawdę duża i fascynująca. No fascynująca jest, ale, ale jest raczej należąco. To jest sala, w której czasami się mijamy. Jak wchodzi druga grupa, na przykład po nas, bo czasami się zdarza, bardzo rzadko, to jest jedyne miejsce, gdzie możemy się minąć po prostu na tej naszej trasie z inną grupą. Ale te grupy nigdy nie są duże, to z pięć sześć osób maksymalnie w grupie. Także jesteśmy w sali kolumnowej, nazwa pochodzi od tego jedynego stalagnatu, który możecie tutaj za sobą zobaczyć. I to jest najwyższy naciek, jaki znajduje się w partiach wrocławskich, w, w Starych Dolnych, tak również je nazywamy. A celem naszej wyprawy jest jeden z najbardziej e, ciekawych, a zarazem niebezpiecznych korytarzy. To jest tak zwany wodociąg. Wodociąg znajduje się dokładnie pod nami i żeby do niego wejść, musimy użyć w swoim marszu studni bezdennej. Studnia, w której znowu przypomnijcie sobie zapieraczkę, z tym, że nie taka prosta jak na koniu, tylko tutaj będziemy mieli też trawers z zapieraczką nad studnią. Dobra, ja już zaczynam wjazd do studni. Emil też zaraz za mną będzie wjeżdżał. Tutaj trzeba bardzo czujnie, bo jest gdzie polecieć. Dobra, Emil wjeżdża. Kamil, ty jesteś za Emilem?
Yy, nie, ja czekam, aż cała grupa przejdzie. Będę ostatni.
Dobra. Emil, stop, stop.
Teraz przełóż głowę na... Dobra,
Jak ci się, Konrad, podoba?
E, fajnie, fajnie. No, naprawdę. Nie sądziłem, że będzie aż tak ciasno. Myślałem, że to będzie tak pół, pół na, na stojąco.
tutaj sobie wejście totalnie.
<laughs> A to praktycznie należąco wszystko.
Będziesz schodził na dół. To schodzić sobie na dół.
Pierwsza twoja taka jaskinia?
Pomalutku, spokojnie.
Pierwsza, no. Byłem bardzo ciekawy.
W małym spokoju.
<laughs>
Tam na dole szczególnie uważaj, żeby się nie przerwało, bo tam jest skalne.
No to Konrad, Konrad też jest rozdziewiczony.
Ludek, wjeżdżaj do studni. Idź tam, gdzie szeroko, nie tu, prawo.
Będziemy wchodzić do studni bezdennej.
Tam, gdzie szeroko.
Strach się bać.
To przełóż głowę na prawo. Patrz tam, gdzie moje światło prosto chodzi. Teraz słuchaj, Ludek. Obydwie nogi tam postaw. Nogi na stopy, będziesz nogami.
Na planach wygląda, że ta salka jest przeogromna. No ona może jest, może jest spora, ale niska.
Jeszcze dawaj, tutaj musisz wziąć. Tak jak pokazuję ci ręką. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Bardzo niska. Salka nazywa się kolumnowa.
I teraz będziesz schodzić w lewo.
Od tej jednej kolumny.
Do lewo, w dół.
Konrad wjeżdża.
Kamil, tu będziesz robił za chwilę trawers do mnie. Już możesz pomalutku zaczynać, jak tylko Konrad ci zwolni. Już możesz iść do mnie. E... No i tutaj jak zejdziesz na ten skalny mostek, to polecisz sobie w lewo za Konradem. A ja spadam do drugiej studni, będzie najszybciej.
Okej. I jesteśmy w bezdennej studni.